Dzień dobry widzowie, to jest kolejny odcinek z tej serii. Zapraszam na kolejne, zapraszam na kolejne odcinki. Drugi sezon będzie ciekawy. Przy, będziemy się przenosić do różnych światów. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie kolejne odcinki. A tak to zapraszamy do oglądania. Napiszcie jeszcze komentarz, czy wam się podoba od jeden do dziesięciu. Start.
O, dobra, uciekamy, jestem zarażony.
Co to jest?
Pomocy, jestem zarażony. Pomóż mi, jestem zarażony.
Chodźmy do szpitala.
Szybko, szybko. Ledwo chodzę trochę. Ale ja muszę tak do... Chodź, chodź, chodź do banku, do banku.
No do banku.
No i udajemy, że mnie tym zawiozłeś na paca. Przywioz... No i, no i idziemy szybko.
Szybko.
Jak boli cholernie moje oczy, jak bolą. Zabij.
Spokojnie. Niech pan sobie zabierze apteczkę. Pan...
Ja.
I padł gostek. Niestety.
No i, i się udajemy, że się zamienił i zamienił się w zombie. Się zamienił w zombie. Się zamieniłem w zombie. Teraz mówisz, Boże.
Padnę od zombie. A ja padnę od zombie.
No i teraz mówisz, a teraz mówisz, Boże, za późno mu pu- sprzedałem te leki.
Ale ja padnę, bo ja mam efekt zombie, a się nie leczę.
A to, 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 to tobie od razu tobie się robi. Tobie robi się od razu yy, regeneracja. To ja jestem.
I nie mam regeneracji teraz.
To ja jestem tylko zombie. To ja jestem zombie.
Hejka.
Czekaj, muszę najpierw broń wziąć. Teraz mówisz, Boże, Homer, czyli czy, bo ja, bo ja byłem y, żołnierzem Homerem. A teraz mówisz, halo, Homer, ty żyjesz?
Halo Homer, ty żyjesz? Mów wow, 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 wow.
A mam maskę? Mam maskę na sobie?
Nie masz maski na sobie.
A muszę sprawdzić, czy mnie zombie biją.
Ja sobie zbieram.
A, czyli no ja nie mogę bić zombie, bo ja jestem już, mam, udajemy, że będę miał maskę zombie, to muszę zabrać. A teraz mówisz, y, y, muszę mu zdejmować ten strój, y, muszę, żeby,
Muszę mu ogarnąć ten strój.
czyli zdejmnąłeś mi ten strój?
Gelo no copo, piscando a fachada.
Ja miałem taki strój.
Gatinha rebola na vibe acelerada. No nada, no nada, no vibe acelerada.
Homerowy.
Nieźle.
A mogę ci tutaj bić?
Tutaj się nie da bić.
Gelo no copo, piscando a fachada.
No i...
Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada, no vibe acelerada.
Gatinha rebola na vibe acelerada.
No Prada, no vibe acelerada.
No Prada, no gatinha rebola.
Ej, Kuli, jesteś?
No. Nie mam maski zombie, co robić? Mam maskę zombie? Mam maskę zombie?
Widać, widać tylko, że masz na oczy. I że jesteś podrabiaczem.
Zielona? No ale mi skin nie działa.
Gelo no copo, piscando.
O jest. Jestem? Mam maskę zombie?
Tak, masz maskę zombie.
O, to będę zombie.
Masz.
A teraz mówisz, halo, kuli. Znaczy mówisz, halo, co jest z tobą?
Halo, halo, Kuli.
Nie, żołnierz. Mówisz, halo, żołnierz, coś co z tobą jest?
Halo, żołnierz, co jest z tobą? Halo, żołnierz, co jest z tobą? Kim on był?
Dobra, dobra, żartuję. Dobra, dobra, chodź, chodź yy, do, do tego szpitala.
Snipera.
Wtedy. Do szpitala, czyli tam, gdzie zrobiłem... Uh, uh.
Szybko mój kolega w szpitalu. Teraz jestem doktorem. Dzień dobry. Pana trafić raz w głowę. Spokojnie.
Zabiłem zombie i, i zombie uciekł. Ale ty ściągnąłeś mi ten strój i teraz wiesz, jak wyglądam. Uh, a teraz mówisz, halo, ku, a teraz mówisz, halo, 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 a teraz mówisz, halo, gdzie, ale nie zabijasz mnie, bo to był doktor, ty nie wiesz, kim jestem. Znaczy, jestem, jestem żołnierz.
A.
Teraz mówisz, halo, żołnierzu.
Halo, żołnierzu.
A teraz krzyczysz, halo!
Halo, żołnierzu, gdzie ty jesteś?
A mnie nie zabijasz. A, bo, o, Boże, co się ze mną dzieje, pomóż mi. A teraz mówisz, Boże, on jest zombie, ale on coś, ale wciąż on tam jest.
Żony zombie. Coś on tam jest.
Pokonałem tego zombiaka, ale co się teraz może zda...
Czemu to zrobiłem?
Co się teraz może z nim z...
Jak mnie zabijesz, to wtedy ginę od środka wtedy. Bo mnie strzelasz kulami, więc... A ja jestem tam w środku, więc czyli... Jakby mnie zabijesz w środku. Ja więc teraz mówisz, halo żołnierzu.
Ale żołnierzu...
Bo... A czekaj, ty mnie nie bijesz. Pomóż mi, proszę, co się ze mną dzieje? A teraz mówisz, chociaż dobrze, że on jest powolny. On chodzi powoli.
Chociaż dobrze, że on jest powolny.
O, o, czemu to robisz? O,
Próbuję pokonać zombiaka.
ale wiesz, że mnie, a wiesz, że mnie zabija to od środka, bo w środku jestem ja. Prawdziwy. To jest tylko skóra taka.
A.
Coś, co się ze mną dzieje? No. Co się ze mną dzieje? No weź to. Weź to i chodź strzelać. No. O. A teraz mówisz, a teraz mówisz, no już wiem, chyba ból go doprowadza do normalnej, do normal, do normalnego.
Ból go... Chyba ból go doprowadza do normalnego głosu.
Ból go do, normal, do normalnego głosu doprowadza. Więc, y, więc mówię, muszę mu znaleźć taką mega mocną szczepionkę, która boli i potem ściągnąć to z niego. Musi, mu- muszę dać uśpienia, to, a to też boli, czyli normalny dźwięk wtedy będzie miał.
To ja...
I wtedy mu, muszę utnąć tą skórę i dać, i, i tam będzie on normalny.
Dobra. To prawda. Dobra.
A teraz, mój, teraz go, my szybko na plecy zabierasz. I szybko dodam, do, i potem tutaj mnie położyłeś. Do auta, do auta. A teraz akurat to były mocne kule, to były mega mocne kule, więc czekaj, stój, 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 stój. I mnie to właśnie yy, boli, więc mówisz, wytrzymaj jeszcze chwilkę, żeby, żeby, żebyś nie być zombie, mówisz. O, ała. Prowadź.
Więc
A, ała. Jedziesz tam do przebieralni. Tam. Tam, do przebieralni jedziesz. Tam.
jesteśmy na miejscu.
No i teraz, no i teraz tu mnie położyłeś i, mnie, i mi to zrobiłeś. To całą operację.
No i leżę.
Jesteś. Żołnierzu.
A teraz, a teraz mi dałeś y, coś, y, żeby... O, dałeś mi to, to na główkę. Na głowę, bo w sumie coś dałeś, to będzie mi coś tam dawać podobno. O, daje mi więcej. Dobra, no to, no to jest. No i teraz mi, no i mnie tutaj tak leżę. Oła. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
W przebieralni.
Ej, co tu jest za dziwna szafka? Ja mam, mam tutaj jakieś postacie. A teraz mówisz, wybierz tam swoją, co miałeś.
Wy, wybierz tą swoją ulubioną, co miałeś. Albo wybierz swoją ulubioną.
A teraz mówisz, wy, wybierz, wybierz co chcesz, mówisz, wybierz co chcesz.
Wybierz co chcesz, na przykład swoją ulubioną.
Ale z tej szafki mówisz, ale z tej szafki.
Ale z tej szafki.
Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no gatinha rebola na vibe acelerada.
Mam trochę zbyt duże rączki.
Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vibe acelerada.
Mhm.
Chcę sprawdzić, czy skin będzie pasować do broni.
Ile minut odcinka przecież?
jedenaście już minut. Idę założyć tego skina, skina do miałby pasował najbardziej.
A.
Piscando a fachada.
Jestem. A teraz mówisz, wybrałeś to, to, to samo, co miałeś.
A wybrałeś to samo, co miałeś.
A mogę sobie wybrać coś innego? A teraz mówisz, a mówisz nie.
To, co kuli. Miałeś, masz to, to co kuli.
Ale patrz, Kuli ma, ma, jest tak, tak Kuli wygląda. Tak, to to jest Kuli, to jest ten normalny, wiesz, który? Tego co poszłem. A ten żołnierz to jest, ten żołnierz to jest ten. A nie, Kuli, Kuli to, to, to jest ten czerwony, a tamten to jest, a tamten to jest tamten no, żołnierz. Jest, bo, a będę miał, a będę miał to samo.
Dobra.
A tam już udało mi się ciebie uleczyć, mówisz.
Ej, udało mi się ciebie uleczyć, ale mam pomysł.
A
Wiem, gdzie może być kuli. Chodźmy.
Ale pamię ale pamiętaj, że to jest dopiero, ale nie, bo y, mogę powiedzieć, że w drugim sezonie dopiero on się pojawi.
Nie.
Tak, w drugim sezonie. W dziewiątym odcinku.
Po co one tam są?
Tutaj nikogo nie ma. Ej, czemu tu są jakieś, czemu tu są jakieś takie do, do rąk i do nóg i to tutaj pisze? Kuli. Tu, co tu? Tutaj jest wydziorbane napis kuli. Wydziorbane napis kuli.
Ej no.
Ten, tutaj jest wycierkany napis kuli. Tu. No to czyli mamy jego trop.